Cześć, w dzisiejszym odcinku będę chciał Wam pokazać, jak sterować iPhone'em za pomocą głowy bez żadnych dodatkowych akcesoriów. Zanim przejdę do tematu odcinka, chcę Was prosić o zostawienie subskrypcji i kciuka w górę. Pomaga to bardzo w rozwoju kanału. Żeby uruchomić funkcję sterowania za pomocą głowy, musimy posłużyć się usprawnieniami dla osób niepełnosprawnych. Wejdźcie w ustawienia, następnie w dostępność, włączcie sterowanie przełącznikami, następnie wybierzcie przełączniki, dodaj nowy, aparat, ruch głowy w lewo, a następnie stuknięcie. Możecie oczywiście wybrać inną opcję, na przykład przycisk początek czy centrum sterowania. Wszystko zależy od tego, jak chcecie to skonfigurować oraz od Waszych preferencji. Na ekranie pojawiły się paski po bokach. Oznacza to, że funkcja została włączona poprawnie. Powiedzmy, że chcecie wrócić do ustawień, a więc czekamy, jak niebieska ramka obejmie pole, gdzie są ustawienia i robię ruch głowy w lewo. Teraz czekam, jak kursor zatrzyma się w rzędzie, gdzie znajdują się ustawienia i ponownie wykonuję ruch głową. Znowu czekam na moment, gdy niebieska ramka obejmie ustawienia i ponownie wykonuję ruch głową. W zasadzie to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy poradnik. Zapraszam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji i kciuka w górę.